I panowie, jestem wzruszony, ale i dumny z tego, że tu jestem obecny, że mogę wyrazić swój podziękowanie wielkie za to, co robicie. Bo Polska jest wszędzie tam, gdzie biją polskie serca. Przez wieki nasi wrogowie próbowali unicestwić nasz naród. Robili to wszelkimi sposobami. Robili skutecznie. Tępili wiarę, rozpijali naród, deprawowali. Dzięki wierze, opiece boskiej Polska przetrwała. I nastał ten wymarzony, wytęskniony dzień jedenastego listopada osiemnastego roku, gdy Polska odżyła, gdy Polska odzyskała niepodległość, gdy wymarzona armia przez pięć pokoleń Polaków wymodlona, wymarzona, stała się rzeczywistością. Stawiła czoła nawale sowieckiej i obroniła niepodległość i Polskę. I tą wspaniale wychowaną polską młodzież, która w okresie dwudziestolecia międzywojennego zmieniła całkowicie mentalność, stała się tym, czym chcielibyśmy, by młodzież i dorośli byli dzisiaj. Są jeszcze, żyją ci, którzy byli wychowani w tej wolnej, pięknej, wspaniałej Polsce. Wychowani byli na Sienkiewiczu, Słowackim, Mickiewiczu, Wyspiańskim, na wielu tych Polakach, twórcach narodowych, którzy krzewili polską kulturę, polską pobożność, wiarę w Boga, nadzieję w ludzi. I na tą właśnie wymarzoną, wytęsknioną armię Piłsudskiego, Józefa, marszałka Polski, zdradziecką decyzję ludobójczą wydał sowiecki rząd, gdzie bez sądu piątego marca skazano ich na hańbiącą śmierć strzałem w tył głowy. Ta śmierć nie wystarczyła. Hańbiono polskie mundury, polskie godła narodowe, orzełki. Wprowadzono ich w błąd, mówiąc, że wyjeżdżają. Dano prowiant, a prowadzono ich na doły śmierci i tam zdradziecko mordowano.
Tą zbrodnię w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, właśnie trzynastego kwietnia, Niemcy podali światu i udowodnili, że zbrodniarzami, wykonawcami tego mordu, który jest do dzisiaj nieosądzony, nieukarany, są Sowieci. Natychmiast Stalin powołał komisję Burdenki i przez pięćdziesiąt lat trwała zmowa milczenia i kłamstwa katyńskiego. Do współczesnych czasów, do dzisiaj można powiedzieć, Rosjanie tkwią w kłamstwie. I aby temu przeciwdziałać, polska delegacja z prezydentem świętej pamięci Lechem Kaczyńskim na czele udawała się do Smoleńska i do Katynia, aby wykrzyczeć przed światem polski ból i polską krzywdę. Prezydent pragnął przyjaźni z narodem rosyjskim. Pragnął jej, ale w prawdzie i tylko w prawdzie. Nie w kłamstwie, nie w oszustwie, nie w zdradzie. I oni nie dolecieli. Zginęli nad Smoleńskiem. To teraz już dzisiaj wiadomo. Zginęli, bo na pokładzie nastąpiły dwa wybuchy. Bo czyjaś zbrodnicza ręka dołożyła do tego to, co uważała, że należy zrobić, zamordować. Narodził się drugi Katyń. I co się dzieje? Na naszych oczach tworzy się drugie kłamstwo, tym razem smoleńskie. Zostaliśmy zdradzeni, tak jak oni zostali zdradzeni o świcie. Polska racja stanu nie wymagała śledztwa rosyjskiego. Wprost przeciwnie. Polska racja stanu wymagała polskiego śledztwa i międzynarodowego, aby odkryć wszystko to, co było przyczyną tej narodowej tragedii. Do dzisiaj, pomimo udowodnienia każdego kłamstwa, w którym maczali ręce Rosjanie, a niestety Polacy też do tego się przyczyniali, jesteśmy okłamywani. Sączy się jad w nasze serce. Rozbija się jedność Polaków. Podważa wiarę. Wiarę w krzyż i w to, co wszystko, co święte w Polsce. Nie pozwolimy na to, dopóki żyjemy.
Jesteśmy narodem dumnym, otwartym i odważnym. Nie możemy pokornie słuchać tego, co nam mówią kłamcy, Judasze i oszuści. Musimy się podźwignąć. Jedyna droga w tych, którzy są naszymi przewodnikami, a przewodnikami są tu obecni papież błogosławiony Jan Paweł drugi, który mówił: nie lękajcie się. Ksiądz Jerzy Popiełuszko, który mówił zawsze do końca swoich dni: do, zło dobrem zwycięża. Ksiądz Jerzy znał prawdę o Katyniu. Nosił dumnie na swojej piersi krzyżyk, który otrzymał od brata. I z tym krzyżykiem zginął też w imię prawdy. Ale prawda jest tym, czego najbardziej, najbardziej się boją nasi wrogowie. Prawda zawsze zwycięży. Módlmy się o to, dbajmy i nie dajmy się zwieść. Najlepiej wyłączmy telewizory i włączmy rozum. Wtedy wszystko się będzie układało logicznie. Prawdziwie, tak jak to miało miejsce. Gdy wracałem z Moskwy z identyfikacji brata, napisałem taki wiersz, który bym chciał Państwu tu przytoczyć. Z ziemi polskiej w ostatnią swą drogę wyruszyli, by uczcić ich polskie córki i polscy synowie, bo o zbrodni nie mówił już nikt. To w Katyniu lat temu siedemdziesiąt. Z rąk Sowietów zginął polski kwiat, by straszliwy tyran i morderca na ich grobach budował własny świat. Prawda o nich została zgładzona. Świat o zbrodni nie wiedział nic. Teraz nową tragedią ożywiona, tak jak Feniks z popiołów, powstała, by żyć. My wierzymy, że śmierci przesłanie wyda wielki prawdy kwiat, a kłamstwa wciąż powtarzane raz na zawsze odpłyną w siną dal. Wielki, mocny, przenajświętszy Boże, do swego serca przygarnij ich, a Polska osamotniona niech do Twych prawd powróci znów. Odmień serca z betonu i stali, wyzuj kłamstwo, pogardę i gniew, a wlej wiarę, miłość i nadzieję za przelaną niewinnie krew. Dziękuję.